Siemano mordy, ja jestem Malignance i w dzisiejszym filmie powiem wam, jak zbudować waszego własnego drona, nie wiem, na kreatywnym, gdzie tylko chcecie. Tak, pierwsza rzecz, musicie postawić sobie ścianę i mieć C4 i te miny, wiecie. Te miny, co się odpalają, jak przeciwnik wchodzi. Postawiacie C4, tuż u góry kładziecie minę, następnie edytujecie to w ten sposób i kiedy to jest ułożone, niszczycie ścianę i stworzyliście waszego własnego drona. Oczywiście możecie drona także dezaktywować przy użyciu tego. Jest taka przenośna bomba. Możecie też to zestrzelić, też się zniszczy. Papa dronie. Na dronie nie można niestety latać, można to w normalnej grze też zrobić. Oczywiście no, jest z tym niezła frajda. Fajnie było też, gdyby Epic Games jednak tego nie niszczyło. Teraz wam pokażę, że miny losowo latają gdzie chcą. Więc takimi kotami można powiedzieć, że są. Ale nawet mi się zrymowało. Też jeżeli źle postawicie C4 i minę, to na przykład mina może wam odlecieć. Patrzcie, ten już w ogóle zaczął lecieć. I to tak trochę dziwnie. Więc zależnie jak go zbudujecie, widzicie na przykład teraz ten niestety się nie rusza, zepsuł się najwidoczniej. No a drony latają gdzie chcą. Jeszcze nawet sobie jeszcze go zestrzelimy. Dobra, z moim aimem tego nie postrzelę. Ła! Aha, bo ten dron był tu już obok mnie chyba. Nie, nie był obok mnie, jak on mnie nie uderzył? Dobra, nieważne, to jest... Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, łapeczce w górę. No i miłej zabawy.